Mam powiedzieć, jak wygląda pierwsza wizyta?
Tak.
Tak, brzuch wciągnąć? Dobra. Poza terapią w gabinecie duże znaczenie Wizyta trwa około 45 minut. Zapraszamy.
Powiedz, zapraszam i się przedstaw. O, Alina, jak to było?
Zapraszam na wizytę, Alina Kusi.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj kolejny odcinek.
Jaki odcinek? Co? Nie. <laughs> Zamysł był dobry.
Jak masz na imię?
Antończyk Filip.
A co tu przyjechałeś robić?
Ćwiczy.
A z kim ćwiczysz?
Z Violetką.
Ojej, piątka. Tak jest. A te zadania są łatwe czy trudne?
Łatwe i krótkie.
Łatwe. A które jest najtrudniejsze?
Ta kratwa.
Ta tratwa jest najtrudniejsza. No. A teraz co zrobimy za ćwiczenie?
Drabinki, tor.
I tor przeszkód. Będzie trudne?
Łatwe.
A będziesz mieć siła?
Nie.
Pokaż, ile masz siły. Tyle. No to super.
O.
Ale przez to, że w ogóle miałam co innego w Dobra.
A czemu nie robisz tego, co chcesz?
A nie wiem.
No nie.
Lubię sobie komplikować życie. Dominiś, zobacz, teraz zrobimy dosyć trudne ćwiczenie.
Tak, popatrz na panią Małgosię, bo tłumaczy.
Tak? Popatrz tu. Popatrz.
Dominik, patrz na panią.
Halo? Skupiamy się. Bierzesz jedno kółeczko. Zobacz, jak ja tutaj jestem na tej. Ja cię będę trzymać, tak? Wstajemy i rzucamy daleko. Robimy demolkę na jedynce.
No, musimy tak patrzeć sobie w oczy. To jest ważne, nie? Ojej. Okej, to nam wystarczy. Czekaj, bo albo nam pampers puścił. Trochę tak. Podasz mi ten papier? Mogę? A ma pani wilgotne chusteczki? To poproszę. O, ja też jestem do przebrania. Ale to potem.
Nie wiem. Cicho.
Sorry. No, ile tego? O, już końcówka widzę. Już nie będzie pierdzieć.
Nie. Nie. Nie, to jest to jedzi. Jedzi.
Zakręć.
Nie.
Zakręć. No już ostatni pierdek, no.
Tak.
Okej, dzięki. Super, dałeś radę dzisiaj. Daj piątkę albo cześć. Tak? Dobra, koniec.
Napisy końcowe.
No, reżyseria.
Napisy bla, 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 bla.